Tym razem.
No dobra, jedziemy.
Dobra, Franek nie pierdol, bo i tak ci to nic nie da.
I tym oto akcentem rozpoczynamy ściganie na Mondello Park. Torze najpopularniejszym międzynarodowym torze irlandzkim.
Fantastycznie, nikt tutaj nie jeździł od 50 lat, ale dobra.
<laughs> Dobra.
Dzień dobry. Wieczór.
Jo.
To trzeba jechać, bo to nie rano.
Dokładnie.
Jak nie rano, jak to rano jest.
No w sumie 5 rano na serwerze. Jo. Dobra.
Truskawa jak zawsze fantastyczny start.
Łe, łe, łe. Dobra. Łe.
Oj tam, kij co się będę przejmował.
Dobra, już Patryka widzę.
Po którego?
Thrustmasterowego.
Jo.
Wiem, że opony są fantastycznie dogrzane.
No, startujemy dopiero. Tu tutaj jeszcze czegoś takiego koce grzewcze nie ma.
Jeszcze rano jest.
To ja pogrzeję je swoim ręcznikiem, może coś to da.
Jo. Może. Ale to tylko jedną wtedy.
Ale to dam 4 ręczniki, to dogrzeję 4.
Dobra.
Na Kajimę żem tam trochę skasował.
Dobra.
On to...
Czy albo Mazepina?
Chyba tam się pcha. Bo widać. Przepraszam, pachołki tutaj kasuję.
Mhm. O, ciepło.
Serwer zlagowało.
Jo. A, bo ja zapomniałem zmienić koligację, no to pewnie może przez to.
Aha, fantastycznie, że jechałem pierwszym, więc ja tam...
<laughs> Ale dzięki temu masz większą przewagę teraz. Oj, żwirek.
No bo właśnie ten Ela wyprzedziłem dzięki temu.
Tak.
I nagle się chłop za mną znalazł, a raczej we mnie.
<laughs>
Także boję się.
Przewitania.
Dobra, czwarty jestem.
No, także NPD już tu.
O nie, znowu spowolniło.
No.
That was a 2:06.6.
To spina złapał, że tam ślady zostały.
Nie wiem.
No na T1 ktoś.
Oj.
O nie, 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 nie.
<laughs> Jak Maciek leci. Uuu, ale tam go podbił.
Maciek gdzieś tam Maciek pojechał.
Dobra, 11 jestem, nie tak źle.
Jo, nadrobisz jeszcze.
Maciek gdzie pojechał?
No tak driftem poleciał.
No i w bandę.
A. To było zaplanowane, ewidentnie.
Jo.
Widzę, że my prędkości na prostych to zawrotne osiągamy.
Prawda?
O kurwa.
Równe jeszcze ani razu chyba nie osiągnąłem 170 km.
Pili walczy.
Z ostrym cieniem mgły.
Jeszcze jak.
No staram się.
That was a 1:55.59.
Dobra, bo ja tu chwilę pisałem przez telefon.
Dobra.
A tam chłopaki odskoczyli.
No, jedziemy koło siebie na razie. No mamy 8 sekund nad Perezem.
Dobra.
Jo, to teraz ja muszę wyjść z Discorda, <clears throat> żeby kary nie dostać.
That was a
<laughs>
Dokładnie.
1:55.31.
To jest taktyka, nie?
Ja nie za niski ten poziom botów dałeś?
Może jo.
No ja rozumiem, że jeździliśmy szybko, ale i 12 sekund?
No, racja. O dobre 3% wyżej trzeba będzie dać. Pewnie coś czuję, że jak testowałem... Oj, to nie byłem za bardzo w formie.
Ale bokiem poleciałem ładnie. Ale nie, bo to też myślę, że ze 2% punkty procentowe, bo jeszcze tego, lagi są czasem, nie?
No tak, a jeszcze pewnie boty tak, a pewnie za chwilę i tak boty odpalą piąty bieg.
No w sumie jo. Możliwe. No i tam jest w tej grupie, to będzie widział. Oj, trawa.
No właśnie, no, takie powiedzmy, nie wiem, 0,2 na przykład teraz zyskałem, jakieś cofnęło.
All right, that was a 1:56.09.
Na razie cały czas trzymamy z Patrykiem podobne tempo.
A widzę, że tam blisko jesteś, to.
Tak.
Wszyscy osiągnęli 170 km na godzinę poza mną oczywiście.
Ja też mam poniżej. Także nie bój.
Nie no to ma 100, nie, u mnie ma 170.
No nie, ja mam 168, tyle co ty.
No.
Co tam? O, też był chyba lag.
No tak był. Nie, bo hamują, ale dobra już. No i tak bym był czwarty, ale pomogło mi to trochę.
Dobra. Dobra.
No, guzdrają się chłopaki, nie?
Niestety. No, leci.
That was a 1:55.63.
O, ty, jak się nerwo nagle zmieniło.
<laughs> Tak.
Można światła wyłączyć.
Jo.
No i tak jeździłem, nawet, ja cały czas miałem wyłączone światło, ja nawet nie odpaliłem.
Ja też. Już 8 rano dochodzi.
Nie wiem, mi się podobają, to sobie włączam czasem.
Jo.
No ja stwierdziłem, że jak mi nie są potrzebne do końca, no to nie zapalam.
Też jo.
No fakt.
Tu akurat źle dobrałem bieg. Patryk może mi lekko przeskoczyć. O. Problemem Pidiego ponownie w tym samym zakręcie.
Ja nie wiem, jak nie zahamuję na dwa razy, to tam nie wyrzuca.
No jo, no bo tu masz akurat trudny zakręt, bo to musisz hamować w skręcie, więc to jest ciężko, dla tych aut to jest ciężka sprawa.
Ważne, że spina nie było.
Dokładnie. Trzeba pamiętać, że tu zawieszenie jest trochę bardziej prymitywne i te auto tak bardziej jest podatne na takie różnice.
No teraz to zauważyłem.
Jo.
O, żeś tam, Truskawa, pojechał.
No też troszkę <laughs> wypadł za tor.
No ale na razie trzymam tą sekundową różnicę.
Najlepsze jest to, że Truskawa ma same rekordy, a nie ma najszybszego okrążenia.
That was a 155.96.
No jo.
No to też zauważyłem właśnie.
No mam o dokładnie 42 tysięczne wolniejszy czas od rekordu.
A równe tempo macie.
Prawda?
No. No, MPD w końcu już na trzecie miejsce skoczył.
Prawda.
No jo, nie było to trudne.
To też wiem. Znowu.
Mhm. Lubimy popełniać te same błędy.
Tak.
That was a 155.67.
No i teraz ja.
Może.
<laughs>
Ale żeś popełnił błąd.
Taki, że mocno za szeroko poleciał. Mam coraz większe <laughs> problemy. Chyba już przyczepność opon zaczyna spadać.
Pamiętaj, że coraz cieplej jest.
Oj, oj. I spin.
Pamiętaj, że coraz cieplej jest, więc te opony się coraz bardziej przegrzewają.
No właśnie, no i w sumie mam ten problem, zwłaszcza z lewą przednią.
No ja mam 107 najcieplej zrobiłem.
Ja już miałem 112.
Aha.
A więc Patryk już łatwiejsza droga do zwycięstwa, tylko też nie może błędu popełnić. O, Maciek, czyżby trzeci raz ten sam zakręt? Nie, no już nie aż tak.
Nie, nie, kontra była. <laughs> Walczymy.
No.
Ja to trochę paliwo muszę oszczędzać, bo tego. Bo jak zespinowałem, to mi pobrało nawet 2,6, nie?
O cholera.
Na kółko.
A mi poszło 2,4.
Mi po 2-3.
No i o, to jest tak optymalnie. No.
Dobra.
Już chciałem Patryka zeszkalować, że mi błędne dane podał, ale to jednak potem zweryfikowałem.
<laughs> Jo. No i Patryk już prawie 10 sekund przede mną, także odskok.
That was a 2:05.65.
Oj,
Jak zwolnimy na...
Pojechałem na klawiaturze, zrobiłem 12,7.
Nieźle.
no to wytłumaczcie mi, jakim cudem opona, która się jest moją trzecią najcieplejszą oponą, się zużyła bardziej niż ta najcieplejsza.
W sensie, że lewy tył bardziej od przedniego, lewego.
No.
Czy ja podejrzewam, że jakaś, nie wiem, czy to kwestia wrzutki, czy po prostu tego, nie wiem.
To możliwe. Znaczy mi się wydaje, że przez to, że my, nasze samochody dużo w drift wchodzą, to może...
No trochę, no trzeba niestety tymi autami tak wchodzić. Właśnie ja się dziwię jednej rzeczy, jak tak teraz myślę.
No to możliwe.
Bo właśnie przez to, że te auta muszą troszkę wchodzić bokiem, to Piotr powinien lubić te auta. A on mówi, że ich nie lubi.
O, to słuchaj Petera, ja muszę chyba zmienię co 2 minuty zdanie.
O.
Bo wiesz, jak on na setupy robił, jak on próbował robić pod prędkość na...
No jo, a tutaj się nie da, bo tutaj no z czego wyciągniesz tą prędkość?
gdzie z
No właśnie.
pobocza.
<laughs> O, właśnie, pobocza chyba. W sumie do mnie dotarło, że popełniłem duży błąd, że zapomniałem, bo tutaj trzeba będzie na drugi wyścig skrzynię skrócić, bo przecież jak my robimy tylko 170, a były tory tylko na 200, no to po co nam taka długa skrzynia?
All right.
No fakt.
No tak.
MPD ma troszkę większą, bo 195, ale to i tak.
All right, that was a
175 chyba, a nie 195 ty.
No
Jo.
157.76.
175.
Ja zrozumiałem 190 ty.
No ja właśnie se skróciłem tą skrzynię, nie?
No nie no. No i właśnie, i dlatego muszę zrobić to samo na drugi wyścig.
Ja chyba to samo też muszę, tylko nie wiem, na ile mam skrócić.
Jaką Maciek wziąłeś?
No, najmniejszą i po prostu musiałem ręcznie przełożenia.
A, no to chyba, że tak, no dobra.
Inaczej się tam nie da zbytnio.
No ja. Ograniczenia. No to dobra, to jeszcze jedno kółko nam zostanie i na 11 skończymy.
Tak.
Już MPD jest bliżej mnie niż ja Patryka. Nieciekawy się robi.
No i ale 10 sekund. <laughs>
No.
Nie została minuta.
No niby ja, ale bo no nie wiem, o ile szybszy byłeś, także.
To byś musiał zrobić takiego spina jak...
Już ja zrobiłem.
No to byś musiał jeszcze jednego spina zrobić.
Jo.
Ja miałem pomysł, żeby dziewiątka i my, żebyśmy zahamowali przed metą, aż się czas skończy, żeby nie jechać następnego, ale chyba za mała przewaga jest
W MP.
No nie, bo mamy 20, ty masz 21 sekund straty, a 37 ma Mazepin.
nad botami. O cholera.
O.
To nie przejdziesz jeszcze jednego okrążenia dla kibiców, których
<laughs>
Dla widza?
tu...
Nie no, siku bym chciał, ale to już jakoś przeboleję.
Ja kibiców to jest tak mało, że...
No ja, no to jest Irlandia, no to czego się spodziewać.
To wszyscy subskrybenci moi, Patryka i Trustmastera.
<laughs>
Tak jest.
Czyli z 500 będzie. Nie no, więcej.
That was a 159.00.
Ponad 500. Ile masz subów, dziewiątka?
180 coś.
No to tam 520 kilka. Albo 530. Mi dzisiaj dwóch widzów skoczyło, także pokczamp.
Mam jeden dodatkowy.
A czas się właśnie skończył.
Tak jest.
Jakby to było Big Skull Racing, to by boty już nie jechały następnego, co nie, Patryku?
Tak by było.
A to nie jest Big Skull Racing, tylko RFAC.
Jo.
Prawda.
A w sumie ciekawie byłoby zrobić takiego moda do rFactora z Big Skull Racing. Tylko by trzeba było dobrze modele ogarnąć.
Byłem Pietra...
Bardzo małe by były.
Jo.
Do Piotrka.
Ale takie ciut większe, powiedzmy. Może nie aż na tak małą skalę jak w Big Skallu, ale takie mniejsze trochę. Przecież są go-karty do rFactora, no to czemu by nie?
Bardzo mi się ta sekcja podoba, którą przejeżdżałem, trochę mi Meksyk przypomina.
Jo, ten drugi sektor.
Znaczy ten zakręt, te takie dwa...
A.
Wąskie takie.
No, te dwa wąskie zakręty w prawo.
O.
Takie jak w Meksyku trochę. Jak masz tam początek drugiego sektora. Jeżeli wiesz, o co mi chodzi.
Jo.
Dobra, na koniec po trawie można to pojechać.
Mhm.
Finalla. <laughs>
Nie no, nie ma spinali.
A więc Patryk kolejny wyścig wygrywa.
Uhu.
Gratulacje dla jego.
Tak.
To jest.
Po rozczarowujących kwalifikacjach radość wyścigu.
Jeszcze na... Rozprawujące to by było, jakbym skończył na tym miejscu, co byłem. Wtedy skończyłem 12.
No w sumie też prawda.
Przecież skończyłem najwyżej. No, znaczy MPD nie jechał przecież kwali.
Też prawda. No jo. No dobra, no to ja drugie miejsce MP na P3.
No, to będzie <laughs> startować z końca też.
Jo.
No i 0,1 na mecie było. Ale jak już poniżej pół litra, to już przerywa.
No jo.
Znaczy ten MPD'ego to i tak żadna różnica, bo i tak startował <laughs> ostatni.
A tymczasem
Znaczy...
No.
Nikita Mazepin będzie czwarty. No i tutaj walka widać. Wręcz koło w koło.
O, prawda, no.
Mhm. Kolejni kierowcy dojeżdżają. Jeszcze tu walka o ostatnie miejsca. No i wszyscy już przejechali.
Dobra.
Jo, Patryk, to ty chcesz serio tego Legend teraz jechać?
Znaczy jeszcze drugi wyścig, ale po drugim wyścigu jo.
A, no dobra, to jak po drugim to tak.
No to także drugi wyścig, no a potem już tak poza nagraniem weźmiemy się za testowanie, bo tak sobie wymyśliłem. Także serwus.
Serwus, dobranoc.